Siema, siema, jestem w warsztacie i patrzę sobie na koło backflip, e, dboots backflip od Army L P e, cztery S. Zakładam, że to jest właśnie cztery S L P, bo jest mniejszy niż sześć S. Dosyć łatwo rozerwałem. Ta guma jest ba-, dużo bardziej miękka, jednak powiem Wam, że to jest sześć S. I teraz właśnie robię przymiarkę, żeby założyć, e, do tego Maxa sześć S jednak koło. Ono jest, e, no, wyraźnie większe, ale myślę, że nie przypałowe, bo, e, różnica jest, e, no, różnica jest taka, tego nie widać teraz, no jest różnica. W każdym razie jest ono, e, jest ono większe, e, nie dużo szersze, ale jednak średnicowo, średnicowo większe. Natomiast dwie sprawy. Jak dotykałem tą gumę, to mnie się wydawała ona taka miękka, e, od tych cztery S-ów. Powiedzcie mi, czy te L P, L P różnią się od zwykłych cztery S-ów? One są jakieś, są zwykłe cztery S-y i są chyba i są takie L P. Nie wiem, czy to są low profile, czy, czy co to jest to L P, bo troszeczkę, e, jestem skonsternowany. W każdym razie powiem Wam, że no te koła nie są zbyt mocne w takim razie, bo to, co zrobiłem, no odwracałem go sobie tam tak na gupa, yy, na gazie. Po prostu widzieliście, to eksplodowało przy, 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 przy pierwszej jeździe na sześć S. Naprawdę uważam pierwszy lepszy, mocniejszy backflip albo podwójny i to by po prostu się stało tak czy tak. Więc chcę założyć teraz szóstki. Natomiast, e, zakładając te szóstki, też tutaj wpadłem na pewien taki mankament i myślę, że mam chyba rozwiązanie, e, na to. Pokażę Wam to na przykładzie tego koła, które tutaj już założyłem, tego sześć S i zaraz założę resztę i Wam pokażę, jak on wygląda na, e, na szóstkach. Mianowicie, mm, tutaj były założone takie poszerzenia, które, y, zobaczcie, że one mają, ten pin już tu chyba wypadł. O, i one mają taki pin i ten otwór, y, w tym poszerzeniu jest mniejszy niż ten, który jest tutaj. Także to nie jest dobre rozwiązanie, bo pin po prostu jest za słaby, a tutaj jest, y, no, z luzem, to tutaj ma duży luz. To nie jest dobre rozwiązanie. Jest słabszy materiał, więc zrezygnuję z tych poszerzeń. No a chciałbym na razie uniknąć kupowania jakichś dodatkowych, nie wiem, całych tutaj heksów czy czegoś. Na razie, nie wiem, jak chodzi, to chodzi. I mm, znaczy heksy to tam pół biedy, tak? Ale nie chciałbym, chciałbym zwykłe sześciokątne, a nie chciałbym tych traksasowych, bo ich nie lubię po prostu. Mnie wkurzają te ostre kanty i to pasowanie, niepasowanie do felki i tak dalej. Yy, więc robiłem przymiarkę do na przykład takich, e, z Army heksów i one Tutaj nie pasują. Otwór niestety nie musiał być bardziej w tą stronę przesunięte. I zerknąłem sobie na heksy i tu już założyłem od Tekno. Odkręcę to koło i zobaczcie. I znalazłem takie rozwiązanie, które zobaczymy, czy to się sprawdzi. Mm, tylko o właśnie, trzeba uważać na ten pin, bo on będzie wypadał. To jest heks zdjęty z Tekno, tego E T cztery osiem dwa zero i on jest naprawdę, zobaczcie, jaki grubaśny, solidny w porównaniu do, do tych seryjnych, to jeżeli jest miejsca, tyle mięsa w feldze, to wejdzie dużo więcej, także będzie więcej materiału trzymało. Nawet w porównaniu do tych armowskich, które już są fajniejsze, mają całkiem sporo tego, tego, tego mięsa. Kijowo mają T X B, ma, mają mniej tego, nie? Trzeba wymieniać sobie na to, to zobaczcie, ma jeszcze więcej. Ale oczywiście to ma sens wtedy, gdy wystarczająco dużo jest tutaj materiału, żeby jak to się włoży, no to, no to żeby miało w co się zagłębić. Tu widać, że już wystaje, więc jakby no jest trochę nadmiarowo. Ale heks solidny, dobrze siedzi, dobrze dopasowany. Tylko że jak go założę, w ogóle ciekawy ten pin jest grubszy, on ma fajną średnicę pasującą do tej średnicy tu, bez żadnego takiego zbędnego luzu. On ma takie wyżłobienie ten pin na tutaj tego robaczka, którego trzyma w Tekno. Tu nie ma robaczka. I teraz tylko jak założę, jak założę tutaj to, bo to tu założę, no, no to tutaj normalnie jest taka przestrzeń, taki luz, który no nie jest fajny. Nie jest fajny, ponieważ no tą, tą częścią tutaj ten heks powinien oprzeć się o łożysko. Nie? Tak na styku oprzeć o łożysko, w każdym razie no tak żeby nie było zbędnego na pewno takiej przestrzeni, takiego luzu, bo to będzie tutaj wtedy pracowało razem z, no, razem z kołem. No ten nie będzie żadnego takiego tu podparcia, prawda, jak będzie pracowało i tak dalej, więc znalazłem akurat, kojarzyłem, że mam gdzieś, przejrzałem podkładki, nie wiem co to są za podkładki, ale mam cztery sztuki akurat. One długo walały się, leżały, takie dosyć, dosyć, gru, dosyć grubaśne i one po prostu pasują tutaj idealnie, zarówno na średnicę wewnętrzną, jak i zewnętrzną. Ha. Nie? Zobaczcie. No igła.
jak i na grubość, bo jak teraz założę tego heksa, to idealnie po prostu jest spasowany, opiera się tak jak trzeba, jest taki no dosłownie prawie że luzu nie ma, taki no, no mikro luz, taki powiedzmy nawet bym powiedział, że może na, na spasowaniu pina. Minusem jest to, że yy, no, że jak zdejmę koło, to pin będzie wypadał. On nie sądzę, żeby było ryzyko wypadnięcia. Zresztą zaraz sprawdźmy, jak będzie założone koło, no bo aż tyle to nie wystaje, bo on wejdzie tak. O. No, także no nie ma opcji, bo jest, no nie wypadnie. Jest, no, opiera się tutaj, a to tylko chodzi o to, żeby było na to, no tam połowa jego jest trochę mniej niż połowa, albo połowa jest schowana, więc nie powinien wypaść. Ale jak zdejmie się koło i o tym się nie będzie pamiętać, a pewnie nie będzie się pamiętać, no to można tego pina łatwo zgubić. No ale zakładając, że pamiętamy o tym, albo że go nie zgubimy, po prostu tylko spadnie nam i go podniesiemy, no to w tym momencie yy, mamy <clears throat> naprawdę, mamy naprawdę fajny yy, setupik, wydaje mi się, że mamy naprawdę fajny setupik na zamocowany, na zamocowanie porządne, na porządnym heksie tych szóstek. Dociągnę mocno, założę resztę i zobaczymy, jak on, jak on siedzi. No, mam wszystkie założone. Zanim pokażę, jak wygląda, to jeszcze pokażę Wam tutaj, mam takiego heksa, jak jest w E X B wersji. Zobaczcie, jak mało tu jest mięsa, który z kolegów mi tam polecił właśnie wymienić na te czarne, które pokazywałem przed chwilą, właśnie te. Już tutaj jest, zobaczcie, dużo więcej, nie? Materiału. Dużo więcej. Jak to wejdzie tutaj, no to o, to, to nie trzyma całą powierzchnią i dużo łatwiej to po prostu objechać. No bo tu zobaczcie, widać ile jest jeszcze, nie? Ile jeszcze mogłoby trzymać, ile ścianki. Także te są do niczego przy offroadach, a te, proszę bardzo, wypełniają całe z nawiązką, całą przestrzenią, całą powierzchnią tutaj tą trzymają, nie wiem, dwukrotnie większą prawie.
Także no, dwukrotnie nie, ale o trzydzieści procent na pewno. Więc bardzo tani upgrade, a w V X B jest tak naprawdę downgrade, bo to na przykład, nie wiem, jest Fireteam jako seria. Eee, nie przeszkadza to, bo z-, objechałem, poluzowało mi się koło, objechałem w Infraction. Tu mam nowe koło G R P i tak się przyjrzałem, mówię, no może zmienię, no ale tutaj jest na tyle mała ta ścianka, że nie ma to sensu, ale zobaczcie, jaka lipa w G R P kołach. No dobra, wchodzi to, no to jest na zero właściwie, także ten heks z grubszą tą powierzchnią nic tu nie, nie zmieni, ale patrzcie to. Widzicie, jaki tu jest, jaki tu jest luz? W tym G R P seryjnym? I to nie jest kwestia tego heksa. W, w, sprawdzałem inne. Zobaczcie. Sprawdzałem też na tych z Tekno. Po prostu jakiś ten... Mm, nie fajnie. Wiadomo, tutaj mniejsze koła, mniejsze siły, jak to się zaciśnie, to teoretycznie nic, nie? Ale, ale praktycznie mogłoby być to lepiej zrobione. No nie ma tego tutaj. Tu wkładasz i... No dobra, też jest trochę, sorry. Ale... Ale tutaj zero luzu. To jest Fireteama koło seryjne, nie? Nie ma żadnego luzu, także można. Ale a propos Fireteama i a propos y, Tekno i G dwa i tego dwa dwieście pięćdziesiąt Max osiem, jaką to ma power, jak jeździłem na sześć S na asfalcie, to widzicie, to są prawdopodobnie przednie koła i tu heks wchodzi. A próbowałem ostatnio założyć y, koła z powrotem po zdjęciu. Dwie sztuki, zakładam, że tylne pewnie. Były takie siły, że po prostu ten heks się tutaj, on nie obkręcił się i koła były dobrze dokręcone. Tylko po prostu taki był tork tam, taka była siła, że zdeformowało tego heksa i w tej chwili, no można powiedzieć, że jest taki jakby nawet objechany. Nie da się, yy, no nie da się założyć tego koła. Heks nie pasuje. Pewnie jakbym się zaparł, to bym go jakoś tam nabił, ale no to nie o to chodzi. Widać tutaj, nie? Także no tak jeszcze nie miałem, żeby nie odkręciło, nie poluzowało się koło, a żeby była taka tam moc, no i taki grip, że po prostu to objechało. No, więc to taki temat, taki off-topic trochę, jeżeli chodzi o te, o te rzeczy. Tu mam dwa, nie wiem dlaczego mam dwa, a nie cztery, ale są w razie czego. A zobaczmy, wróćmy sobie do Maxa i zobaczmy, jak on wygląda Na tych kołach, czy to nie jest przypał? Mi się wydaje, że da radę. Nie ma aż takiej różnicy. Kółka damy na bok. Będzie cięższy. Już się czuję tą wagę. Te koła jednak cięższe są. Także znowu większe obciążenie na układzie napędowym, ale no, ale dostał prześwitu, dostał wyglądu. <laughs> Jeszcze będzie większa prędkość, bo yy, no bo tutaj na tych, yy, przepraszam, zrobimy tak, bo teraz na tych yy, kółkach, no to on dostał tutaj jeszcze więcej. Tu mamy to seryjne koło. Teraz może lepiej będzie widać. Zmienię może ten, tą kamerę. Kurczę, no trudno to uchwycić na kamerze, ale na żywo naprawdę różnica jest, o, różnica jest taka, jak to teraz wygląda, jest widoczna. No te koła są, są wyraźnie większej średnicy, ale myślę, że będzie dawał radę. Szczególnie z tym systemem, który ma, on tam ma pod dostatkiem poweru, no to będzie, myślę, dawał radę. I jest jeszcze jeden temat, nad którym się teraz tak pochyliłem, no bo e, marudziłem tam na to mocowanie, na to mocowanie baterii. Gadałem z Areczkiem, zrobi mi takie mocowanie, że osadzimy tutaj płytkę aluminiową, e, mocowaną spod spodu porządnie, wpuści się śruby, stożki, tutaj kilka śrub, nagwintowana płytka. I takie zrobimy tak przelotkowo, żeby to były, ja mówię, najlepiej raz, dwa, trzy takie w poprzek rzepy, wtedy już tego nie trzeba będzie robić, wystarczy. Albo jeszcze ten zostanie, to już w ogóle mur beton. Na razie założyłem tutaj inne, inne rzepy, tutaj taki był długi, on mi się przyda może do, to jest chyba najdłuższy jaki mam, przyda mi się do spinania baterii w Geico, w motorówie. A tutaj założyłem dwa rzepy, nie wiem jakie to są, ale z jakiegoś mocniejszego sprzętu. I przymiarkę zrobiłem pod sześć S takiego bashinga sześć osiemset i on tutaj całkiem ładnie wchodzi. Niestety trochę tak na styk, ja tak nie lubię zupełnie na styk tych baterii wkładać. No, lekko jest ściśnięta, pokażę wam. Mhm.
Tutaj mamy. Całkiem spoko wchodzi. Jest miejsce na jakąś pianeczkę z przodu, z tyłu. I ona... No, a tak wchodzi na styk. Ona dochodzi do, do końca, wydaje mi się. Albo prawie, albo prawie, ale na pewno można ją docisnąć. Ewentualnie tam piankę jakąś wkleję, to będzie dochodziła do końca, jeszcze dostanie amortyzacji. Pianka, pianka. I w tym momencie przy tym i w tym momencie na patencie yy, będzie można to ładnie, jak ja to robiłem, inaczej to robiłem, bo te długości tutaj nie do końca pasowały mi, więc sobie poradziłem w ten sposób, nie? Ok. I mam cegiełkę yy, hardcase'a, więc bezpieczniej sześć S. Będzie można upalation robić. Będzie można upalation. Ten się trzyma, ten się jakoś trzyma. Będzie trzeba to podmienić. Tu się trzyma. No i zobaczymy, jak się będzie trzymał ten maksik w takim setupie. Na pewno by leciała buda, może ją podkleję, a może, a może wymienię na Unbreakable, tą, tą zostawię może dla potencjalnie, nie wiem, zobaczymy, jak długo go będę miał. No dalej, no. To przy sprzedaży taka buda zawsze będzie jakąś wartością, nie? No. Dobra, to tyle, co wam chciałem powiedzieć na tą chwilę. Trzymajcie się. Subskrybujcie kanał, jeżeli tego nie robicie. Ciśnijcie ten dzwonek, żeby być na bieżąco. Dajcie łapę w górę, jeżeli filmik wam się podobał, taki warsztatowy. Jak macie jakieś pytania, to dawajcie. Staram się tam na komentarze odpowiadać. I dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, pozdrówka.